Oto samochód roku dwa tysiące dwudziestego, Peugeot dwieście osiem. Witam Was w pierwszym filmie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Właśnie z tej okazji postanowiłem pokazać Wam samochód roku dwa tysiące dwudziestego, a jest to Peugeot dwieście osiem. W tym miejscu dziękuję bardzo firmie Peugeot Novum Motors z Torunia za użyczenie mi tego samochodu do testu. Po pierwsze, zobaczcie, jak ten samochód wygląda. Jeśli oglądacie moje filmy, to na pewno wiecie, że bardzo cenię sobie ciekawy i oryginalny design, a ten Peugeot właśnie taki jest. Przy okazji, mam nadzieję, że już subskrybujecie mój kanał, ale jeśli nie, to będę wdzięczny za każdego kolejnego suba. Bardzo podoba mi się, że Peugeot postanowił nawiązać designem do swojego loga. Jak na pewno wiecie, logo Peugeot to lew. A teraz spójrzcie na te lampy, a szczególnie na te ledy do jazdy dziennej. One mają przypominać kły wielkiego lwa. Super! Uważam, że to naprawdę jest świetny zabieg. A teraz jeszcze charakteru na masce dodają te przetłoczenia, które na pewno mogą się podobać. Tak samo podobać się może grill, który jest wykończony takimi chromowanymi dodatkami. Tylne lampy są również bardzo ciekawe. Zobaczcie w ogóle, klosz w tym miejscu jest przeźroczysty. Oprócz tego też podoba mi się ten design lamp. Te trzy świecące LEDowe paski, moim zdaniem wygląda to naprawdę nieźle. Poza tym jeszcze ciekawy jest ten pas, który jest połączeniem tych lamp z dodatkowym smaczkiem na środku, czyli z logiem Peugeot. Oprócz tego tylna klapa, jak widzicie, jest też przetłoczona, co dodaje osobnego, dodatkowego charakteru. Bagażnik w tym samochodzie ma trzysta jedenaście litrów. Nie jest to może największy bagażnik w klasie, ale umówmy się, jest to samochód miejski, a do miasta na pewno przyda nam się ten haczyk na zakupy, a także guma, która tutaj trzyma różne drobiazgi. Myślę, że jeśli będzie zima, to na przykład można tutaj też włożyć, em, skorbaczkę do szyb. Póki co Peugeot nie daje nam zbyt dużego wyboru, jeśli chodzi o silniki. Pod maską dwieście osiem w zasadzie mogą pracować tylko dwie jednostki napędowe. Jedna benzyna w trzech wariantach i jeden diesel. Silnik benzynowy to trzycylindrowe jeden dwa o wariantach mocy siedemdziesiąt pięć, sto koni, taki jak ten, i najmocniejsza wersja to sto trzydzieści koni. Oprócz tego jest też dostępny diesel o pojemności jeden pięć, generuje on również sto koni mechanicznych. Jest też dostępna wersja elektryczna, nazywa się wtedy E dwieście osiem i pod maską pracuje silnik, który ma sto trzydzieści osiem koni mechanicznych. A teraz zapraszam Was do wnętrza.
Myślę, że po tym krótkim wstępie zauważyliście, jak ciekawie prezentuje się ten kokpit. Biorąc pod uwagę, że większość czasu w samochodzie w zasadzie spędzamy właśnie tutaj za kierownicą, to jest to dość istotne, żeby otaczały nas ciekawe i przyjemne kształty, a tak właśnie tu jest. Cały układ deski rozdzielczej jest skierowany wyraźnie w stronę kierowcy. Ale w ogóle zobaczcie, jakie tutaj są kształty. Na przykład tutaj ta deska rozdzielcza, ona jest wklęsła, poza tym jest wykończona plastikiem, który skutecznie przypomina włókno węglowe. W konsoli centralnej tutaj są znane z Peugeota takie przyciski klawiszowe. W Peugeot dwieście osiem akurat nad nimi są też jeszcze takie przyciski dotykowe. W konsoli centralnej jeszcze, jak widzicie, tutaj jest całkiem nieźle wyglądający wyświetlacz siedmiocalowy. Ale największe wrażenie robi tutaj zestaw zegarów. A w zasadzie to nawet nie są zegary, to jest Peugeot iCockpit. I wiem, że materiał filmowy ani zdjęcia tego no, nie są w stanie tego oddać, ale te zegary tutaj, ten kokpit jest trójwymiarowy. Naprawdę te zegary są trójwymiarowe i polecam Wam zobaczyć to na żywo, bo to zupełnie inne wrażenie robi niż na tym materiale nawet, który dla Was nagrałem. Ehm, oprócz tego te zegary w ogóle mają bardzo dużo różnych opcji. Ehm, mogą pokazywać różne rzeczy w różny, ciekawy sposób, łącznie z nawigacją. We wnętrzu Peugeotów od ładnych kilku lat największą kontrowersją jest kierownica. Jest ona owalna, spłaszczona u góry i na dole, a zestaw wskaźników, czy też iCockpit jest umieszczony nad kierownicą. Szczerze mówiąc, ja nie miałem tutaj problemu, żeby znaleźć wygodną pozycję za tą kierownicą i podczas jazdy też mi tutaj nic nie przeszkadza, więc czemu nie? Fakt jest taki, że jeśli ten iCockpit jest umieszczony tak wysoko, to w dużo mniejszym stopniu będziemy odrywać wzrok od drogi podczas tego, jak będziemy chcieli coś tam zobaczyć na tym ekranie. Jeśli chodzi o taką codzienną praktyczność, to są tutaj dwa płaskie schowki. Drugi, ten zamykany, jest z możliwością indukcyjnego ładowania telefonu. Są tutaj też takie wnęki, no cup holdery na y, dwa kubki czy butelki, a y, podłokietnik środkowy jest oczywiście otwierany. Jest tutaj bardzo głęboki schowek.
Z tyłu niestety jest dość mało miejsca, ale w sumie z drugiej strony niczego innego bym się nie spodziewał po dwieście osiem, które bądź co bądź jest jednak w dużej mierze samochodem przeznaczonym do miasta. Jednak ja mam mniej więcej metr siedemdziesiąt osiem wzrostu i siadłem sam na sobą, mając tyle miejsca na kolana, więc tak naprawdę tragedii nie ma. A teraz czas na pięć fajnych i niefajnych rzeczy o tym samochodzie. Zacznijmy od minusów. W tym miejscu powinno być oświetlenie ambiente, które niestety jest dostępne tylko w najwyższej wersji wyposażenia. Jakość obrazu w tylnej kamerze nie jest zbyt dobra. Z tyłu niestety brakuje podłokietnika. Po złożeniu foteli niestety nie możemy uzyskać płaskiej powierzchni bagażowej. System inforozrywki niestety nie jest zbyt intuicyjny, ale za to obsługuje system Apple CarPlay i Android Auto.
A teraz czas na plusy. Ogromnym plusem jest mały promień skrętu.
Możemy mieć tutaj szklany, panoramiczny dach. Eleganckie zapięcie ukrywające uchwyt Isofix. W systemie inforozrywki są dostępne trzy indywidualnie spersonalizowane profile, w których możemy ustawić inny kolor, inne stacje radiowe, inne informacje, które wyświetlają się na, y, iCockpicie, a nawet inny język. Z przodu dostępne są dwa gniazda U S B, jedno typu C, ale też jedno typu A. A teraz czas na jazdę. Zapraszam.
Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me. Come on. Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me.
Zawieszenie Peugeot dwieście osiem jest dość miękkie, dzięki temu jest też bardzo komfortowe. Mimo tego samochód naprawdę bardzo lubi szybkie zakręty, dzięki czemu też można takie odnieść wrażenie, że tym samochodem jeździ się naprawdę bardzo przyjemnie. Na pewno bardzo dużym plusem jest duża zwrotność, mały promień skrętu, a także bardzo lekko działająca kierownica i manewrowanie tym samochodem to naprawdę czysta przyjemność. Pod maską znajduje się tutaj trzycylindrowy silnik benzynowy, który generuje sto koni mechanicznych i dwieście pięć niutonometrów momentu obrotowego. Pozwala to na przyspieszenie do pierwszej setki w dziesięć i osiem dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna wynosi tutaj sto osiemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. No dobra, może nie jest to jakiś demon prędkości, ale można się nim też bardzo sprawnie włączyć do ruchu. Szczególnie w przypadku tej automatycznej skrzyni biegów, w którą jest wyposażony ten samochód. I a propos niej, to Bardzo szybko, bardzo sprawnie zmienia te biegi, dlatego w ruchu miejskim w ogóle świetnie się spisuje. Mamy tutaj też dostępne tryby jazdy. Są trzy tryby, jest to tryb Eco, Normal, jakiś tam jest tutaj napisane normalnie i oprócz tego tryb Sport. Jeśli natomiast chcemy się troszeczkę pobawić biegami, no to przy kierownicy są manetki, którymi dowolnie możemy zmieniać biegi. Na uwagę zasługują też hamulce, które są ostre jak brzytwa, tak bym powiedział. Szczególnie ten pedał hamulców jest bardzo czuły. Jak wsiadłem tutaj pierwszy raz, to szczerze mówiąc musiałem się do tego przyzwyczaić, bo naprawdę lekko trzeba wciskać ten pedał hamulca, ale jak już się do tego przyzwyczaimy, to będziemy mieć też bardzo duży komfort siły hamowania. Wiem, że taka jest natura silników trzycylindrowych, ale szczególnie w Peugeot ten silnik, brzmienie tego silnika nie przypomina tego właśnie ryczącego lwa, tylko powiedziałbym, że bardziej takiego warczącego małego pieska. Zresztą posłuchajcie sami. W dwieście osiem są też dostępne oczywiście liczne systemy poprawiające bezpieczeństwo jazdy, takie jak na przykład utrzymywanie pasa jazdy. Oprócz tego w tym egzemplarzu jest dostępny taki zwykły tempomat, który po prostu może utrzymywać prędkość, a za dopłatą jest też dostępny aktywny tempomat, który będzie automatycznie za nas dostosowywać prędkość do samochodu, który nas poprzedza. Na koniec powiem Wam jeszcze, że dzięki tym wszystkim kształtom, które tutaj widać w środku, dzięki panoramicznemu dachowi i generalnym takiemu, generalnie takiemu uczuciu, że ten samochód jest bardzo zwinny, to naprawdę bardzo przyjemnie się nim jeździ i w zasadzie chce się pokonywać kolejne kilometry, a do domu chcemy jechać inną, może i dłuższą drogą. No dobra, to w czym tkwi haczyk? Jak myślicie, ile ten samochód może kosztować? siedemdziesiąt tysięcy? siedemdziesiąt pięć? No powiem Wam, że ten egzemplarz jest wyceniony na sto tysięcy złotych. Fakt, że sporo dostajemy za tą cenę. No jest to naprawdę dobrze wyposażony egzemplarz. Poza tym samochód wygląda naprawdę świetnie. Ale mimo wszystko uważam, że jest to za dużo jak na samochód, który jest stworzony głównie do miasta. Koniecznie dajcie znać, jak Wy się zapatrujecie na takiego Peugeota. Możecie napisać na przykład swoją opinię w komentarzu pod filmem. Ja tam często zaglądam i w zasadzie chyba odpisuję na wszystkie komentarze. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję firmie Peugeot Novum Motors z Torunia za użyczenie mi tego samochodu do testu. Oczywiście wszystkie dane kontaktowe do salonu znajdziecie w opisie pod filmem. Dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to dajcie mi łapkę w górę. Zachęcam Was też do subskrybowania tego kanału. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!